Ratunku, pomocy, tutaj jestem! Tutaj! Proszę, jestem bardzo gorąco! Pomocy! Pomocy, tutaj do mnie idziecie do mnie, tutaj! Pomocy!
Mogę
Pomocy!
Mhm.
Panowie, za ciasno tam macie! Sami się ograniczacie! Jakby pożar was dotknął, nie ma co was uratować. Tu nie jesteśmy konieczni, konieczni. Ratunku! Pomocy! Tu są dzieci!
Potrzebujecie pomocy?
Szukamy, panowie, powietrze się będzie kończyło! Ręką, nogą, wszystkim, panowie!
Idzie.
Szybko! Stanęliście w miejscu, nie wiecie,
Pociągnij sobie tą linię więcej!
ludzie umierają!
Jeden w tym miejscu, drugi w drugim już szuka. Pociągnij sobie linię!
Siły nie ma?
Pomóżcie i naciągnijcie, dajcie trochę linii. Trzymaj cały czas linię!
Sobie poradź bliżej.
Nie, wejdę innym na głowę. Ofiara jest przytomna! Ewakuacja!
Dobra, ale wy nie pomagacie.
Ja to do wody pierdolę. Panowie, jak macie tu drugą rotę, przekażcie drugiej roty!
Jest tu coś takiego, co można by na nich położyć tak na szybko?
Wyciągnijcie ją trochę i przekażcie!
Tak.
Nie bój się, przeciągnie, ona i tak jest nieprzytomna, pociągnijcie. Cisza!
Dobrze wali!
Trop się wali! Schody, schody, Darek!
Krzyknijcie, żeby wam naciągnęli trochę linię, łatwiej będziecie mieć się cofać.
Linia w górę! W górę linia!
Nie róbcie krzywdy osobie uszkodowanej! Panowie, jak wynosimy? Jakie były chwyty? Pod pachy ją! Na własnym ciele!
Trautek!
Dobra, panowie! Jest druga rota, druga rota ją przejmuje!
Druga rota przyjmuje osobę. Jak wynosimy? Pamiętamy!
Zajmijcie się gaszenie, szybko, znajdujemy sprzęt!
Nie
Znajdujemy sprzęt, znajdujemy kolegów.
nie
Tak, trzymajcie linii cały czas!
A to nagrywał niewiele.
Panowie, rozpraszamy gazy pożarowe pod sufitem, żeby do zjawiska wybuchu nie doszło. Płomienie nas wyprzedzają, odcinają drogę, giniemy, nie ma nas.
No.
Maciej, tak zaasekuruj się, że tam jedzie już
Z aparatami?
Nie tak
Wodę masz cały czas!
Cały czas masz wodę!
Ty cały czas wkładasz przestrzeń podsufitową, rozprzedasz gazy pożarowe. W trakcie przeszukujesz.
Panowie, całe pomieszczenie jest przeszukane?
Kurwa, żeby nie wiem, aparaty się skończyły, to by pani było musieli się szybko ewakuować. Dobra, niech się tu pokręcą Dużo im zostało?
Prądownicą działaj, wkładaj to pewien czas, wejdź górę!
Nie wejdę dalej.
Nie.
Dobra.
120. Wow, to kończymy działania, panowie.
Dobra,
Śmierć jeszcze jest!
Śmierć.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj, niech przeszukają do końca.
Szukamy drugich osób poszkodowanych!
Nie wiem.
O.
tak.
Dawaj!
Uważaj, bo spadnie, ty.
Weź daj mi go z boku.
Dobra, sekund.
Słyszycie możliwość odcięcia wyjścia, wołajcie pomoc, drugą drogą.
Zawalił się strop!
Nie mam linię. Jestem, spokój. Spokój, spokój. Co? Spokój na razie.
Linia uległa uszkodzeniu, drugą linię niech wam rozwijają. Muszą wejść z wodą. Oni wchodzą bez wody, muszą mieć wodę. Panowie, jesteście odcięci.
Drugą linią, nie mamy wody.
Tak, ostatnio nam poszła cała.
Linia jest uszkodzona, chodźcie drugą linią. Lekko niżej.
Ja idę do nich.
Linia jest uszkodzona, chodźcie drugą linią.
Nie,
Zostawię.
Dobra. Co robimy?
Nie panikujemy, to podstawa.
A mamy to? Ruszaj, szukaj pomieszczenia drugie.
Daj na chwilę sytuację. Daj, daj, daj.
Dobra.
Rozwijamy drugą linię, pomoc potrzebna, to się zawali, trzeba wydostać ratowników. Ruchy, ruchy.
Wycofujemy się?
Wycofujemy się?
Tak.
Macie odciętą drogę, nie macie możliwości wycofania się.
I szukaj pomieszczenia, szukamy. Dobra.
Trochę wody macie na linii, lejcie ile możecie.
Drugiego poszkodowanego.
Dobra, druga rota jest, schodzi na dół.
Przyjąłem.
Podaj mi komunikat, że jeżeli masz wsparcie, to niech zostanie jeszcze chwilę, jeszcze ludzi. Poszło. Niech zostanie jeszcze ludzi, jak ma. Do przeszukania pomieszczenia. Dobra, idziemy dalej szukać wyjścia.
Na razie to pamiętajcie, że teraz najważniejszy jest ratownik.
Mam odcięte!
Wy musicie się stąd wydostać. Kończy wam się powietrze w aparacie, macie odcięte wyjście.
Tam
Musicie jeździć teraz na kolegów.
szukamy wyjścia. Ruszaj! Ale mamy już do tego wyjścia sami, proszę. Ruszaj, szukaj wyjścia, Lechu! Jesteśmy tu sami bez dwóch. Jestem na twoich plecach. Dobra, czuję się.
Gdzie druga rota?
Idzie druga rota.
Słyszycie drugą rotę?
Widzisz światło? Widzę.
Krzyczcie, żeby was mogli zlokalizować, będzie im łatwiej.
Stój! Otwórz się i niech wejdą. Niech wejdą.
Podajcie im linię, podajcie im linię.
Lina!
Linia! Gaśnica!
Linia gaśnica, trzymaj.
Macie możliwość, podajcie.
Linię! Mam linię! Masz linię! Nie to! Podaj linię! Tu masz linię! Mam! Trzymaj!
Zaraz dalej gasicie teraz, druga rota. Macie ich uwolnić.
Mam lądownicę!
Im jest gorąco.
Tylko odsuń się!
Gasimy, gasimy! Druga rota pomaga uwolnić się. Odsuńcie ten stół! Nie macaj się nim!
Kurwa, podam!
Odsuń go, bo oni mogą tędy wyjść. Kończy się powietrze do sali wody.
Chodzę!
Kończy się powietrze do sali wody. Jest, ułatwiamy wyjście, zaraz będą się wycofywać.
Lechu! Chodzę, ale mam końcówkę powietrzną. A widzisz, co to?
Panowie, druga rota przyjmuje od was, aby po odcinku do góry, kończy się powietrze.
Pierwsza rota.
Dobra, jesteśmy tu.
Kręcić lądownicę ode mnie!
Jeszcze w górę, w górę!
Czekaj, czekaj, Jest lądownicę masz?
Jestem.
Moją, moją! Nie! Zostaw ten odcinek! Linka zostaw!
Jest tutaj, tutaj, do góry!
Piotrek, przejdź do niego. Masz lądownicę!
Panowie, wy tylko po odcinku do góry, tam gdzie kończy powietrze.
Daj odcinek!
Pierwszą tą prądownicę, pozbieracie jak ugasicie.
Nie mam odcinek, mam odcinek! Leko nie
Po odcinku, po tym lub po tym, on jest tak samo prowadzony.
Dobra, taka sytuacja. Jedna taka łapka.
Mam linkę! Też mam, idę za tobą! Leku jesteś? Jestem! Dawaj rękę!
Idziesz, idziesz, idziesz!
Masz linkę!
Droga rota gasi!
Jestem, jestem!
I przy okazji dalej przeszukuje, pomieszczenie jest całe przeszukane. Nie podali wam.
Dobry!
Szukajcie dalej, gaście i szukajcie.
Dobra, do przodu.
Dalej idę do ściany.
Co jest po prawej?
Idę do ściany.
Gaś, gaś, gasi.
Raz, dwa. Peter, gdzie jesteś?
Jestem z przodu. Masz mnie? Tu jestem, tu jestem.
Dobra.
Tu masz ścianę, po prawej masz ścianę.
Tu po prawej coś jest.
Idziemy tu ściany.
Ciągnij mi linię, pociągnij.
Widzicie czerwoną diodę?
Uwaga, łapka, łapka, uważaj.
Ale...
Idziemy po prawej, po prawej.
Droga lewo jest pożar po lewo, lej w lewo, już wiesz, że gdzie się pali, gaz.
No już mam otwartą.
Paweł, Paweł, no.
Poszła.
Dobra. Jeszcze nie pogaszę, bo się zaraz wychowa.
Nie ma sensu, wiesz. No tak pali.
Dioda.
Dalej jesteś z tyłu?
Jestem za tobą cały czas.
Dobra, dobra, spoko.
O, w końcu się powietrze.
Dobra panowie, ugaszone, wychodzimy.
Odwrót, wracamy.
Tamta rota niech odwala. Odbijanie.
Jestem dalej za tobą, idziesz.
Jest, dobra.
Gasi światło. Gaś, gaś, gaś światło. Wychodzę. Tam.
Jest Piotrek?
Idę, idę.
Dobra, chodź, zatrzymaj się.
Widzę ze strony.
No, jest tu.
Dobra, dobra, idziesz.
Nie no, to nie.
Jestem, idę.
Mhm. Wiesz, materiał dydaktyczny będzie. To też odłożę na miejsce.
Razie schowam. Zapytam, czy...
Czy wszystko jest na górze?
Kto zostawił radio?
Ja ewakuacja jeszcze.
Właśnie, kto zostawił radio? Tutaj. No, panowie, radio to jest coś, co niestety, ale się spali. Poliga szkoły, na dzieci.
Jest? Dobra, dzięki.
Coś jeszcze zostawiliście?
Młotek.
Nie mogę. To zwijamy już na razie jeszcze. Nie, może się nie wyciągnę.
Wygląda. Jak jesteśmy odporni na takie rzeczy. Tak, kolega zwrócił powie, można doprowadzić, nie wiem, temperaturę 800 stopni na Możemy to podać szkło stopni. Dobra. Reszta sprzęcików. Ładnie składamy.
Ale jest też miejsce zasłonięte?
No już wystarczyło, że tak zrobiłem parę razy, to oddychałem, że było zaparowane.
Bardzo ostrożnie, panowie.
Lechu, oddaj radio. Ja już oddałem i ktoś zabrał. O kurwa.
Słuchajcie, w którym się kończyło powietrze?